Cześć, jak masz na imię?
Oliwia.
Jak ci się podoba na tym festywie?
No, bardzo fajnie, bardzo dużo dzieci, fajna zabawa. W tym roku bardziej mi się podoba niż w zeszłym, bo w zeszłym nie było takiej, tak dużo nie było po prostu tych rzeczy. Ogólnie jest bardzo fajnie, podoba mi się.
Co tu robisz?
Pomagam, jestem na projekcie edukacyjnym. Pomagam, mamy rzut do celu razem z Olgą. No i stoimy, jemy <laughs> i się bawimy razem z dziećmi.
Bardzo dziękuję za udzielony wywiad.
Proszę.
Cześć, jak masz na imię?
Konrad Niczporuk.
Jak ci się podoba na tym festynie?
Dobrze.
Co tutaj robiłeś?
Biegałem przez płotki, rzucałem do kosza, do celu.
Jak fajne są konkurencje?
Tak.
A są trudne?
Nie.
Nie są trudne?
Nie.
Jesteś z tej szkoły?
Tak.
A z kim tutaj przyszedłeś?
Z siostrą i z mamą.
Jesteście z tej szkoły, tak?
Oczywiście.
Macie stoisko z jakąś dyscypliną sportową.
Tak, mam.
I co tutaj trzeba zrobić?
Trzeba kręcić hula hop na czas.
Aha. A później te wyniki są zapisywane.
Tak, na kartkach. Na takich kartkach.
I można coś, i dzieci mogą coś wygrać.
Tak, długopisy.